Niezależnie od tego, czy świeci słońce, czy pada deszcz, czy akurat wieje, czy przede wszystkim jesteśmy w tygodniu pucharowym, bo teraz akurat nie jesteśmy, jak jest piątek, to czas pomówić o rankingu UEFA. Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki przy mikrofonie. Dziś przychodzę do Was z zestawieniem rankingu UEFA, natomiast doskonale wiemy, że nasze kluby nie grały w tym tygodniu, teraz odpoczywamy i patrzyliśmy na przeboje w Pucharze Polski, natomiast już za tydzień kolejne mecze, oczywiście Legia, także Jagiellonia grają w fazie ligowej Ligi Konferencji, natomiast koncentrujemy się nie tylko na tych naszych polskich zespołach, ale też na naszej konkurencji. Dziś przychodzę do Was z pewną prognozą, z taką garścią statystyczną, ale też z różnymi dodatkami. Między innymi pomówimy sobie, jak wyglądają dokładnie punkty bonusowe, ponieważ sporo osób o to pytało, natomiast zanim zaczniemy, serdeczna prośba o zostawienie kciuka w górze pod filmem. Nie obrażę się też za subskrypcję kanału, wtedy nie przegapicie żadnych moich treści, klikając właśnie w ten guzik na dole. A teraz nie ma co przedłużać, zaczynamy. Dla przypomnienia spójrzmy na aktualny ranking UEFA, jak to obecnie wygląda. Przypomnę tylko, my gramy bezbłędnie, jeżeli chodzi o fazę ligową Ligi Konferencji, więc Jagiellonia ma komplet punktów i Legia ma komplet punktów. Dodatkowo stołeczny klub jeszcze nie stracił ani jednej bramki na przestrzeni dwóch pierwszych meczów. Natomiast tak to wygląda, jesteśmy obecnie na lokacie osiemnastej. Gonimy cały czas, przypomnę, pierwszą piętnastkę, więc kraje, które są zaznaczone na tej grafice na kolor żółty, a więc to jest odpowiednio jedenasta Norwegia, dwunasta Austria, trzynasta Grecja, czternasta Dania, czy też piętnasta Szwajcaria. Bierzemy sobie pod uwagę właśnie te państwa, do których mamy teoretycznie najbliżej. Natomiast no, gdzieś ta prognoza, o której zaraz powiem, jest generalnie obiecująca i też to nasze punktowanie, o którym powiedziałem wcześniej, jest dobre, satysfakcjonujące. Zaraz też tutaj powiem o tym, jak to wygląda na przestrzeni tylko ostatnich lat, a więc odejmując sobie te starsze sezony i w, odpowiadając sobie na pytanie właśnie, w którą stronę zmierzamy, punktując tak dobrze i tak regularnie na przestrzeni tych ostatnich sezonów. Żeby zobaczyć ten widoczny progres i w którą stronę my zmierzamy, jak punktujemy regularnie i bardzo dobrze na przestrzeni ostatnich lat, warto sobie odjąć jeden sezon, a więc rozgrywki dwadzieścia dwadzieścia jeden i wówczas nasza sytuacja o niebo wygląda lepiej, ponieważ nie jesteśmy już na miejscu osiemnastym, ale na miejscu szesnastym. Tak to wygląda, a więc uwzględniamy w to wszystko od sezonu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, później kolejne dwa sezony, plus te rozgrywki obecne, no i osta-, oczywiście ostatnia kolumna to jest ten jeden wielki znak zapytania i wówczas jesteśmy na miejscu szesnastym, dotykamy niemalże tej pierwszej piętnastki, przed nami jest Grecja, Szwajcaria czy też Austria, z kolei za nami jest między innymi Izrael czy też Szkocja, natomiast jeszcze lepiej będzie to wyglądało, jeżeli sobie usuniemy jeszcze tamten sezon, a więc sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa i uwzględnimy to wszystko od rozgrywek dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Wówczas to był ten rewelacyjny sezon Kolejorza, który awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji, też nastukał nam no, nieprawdopodobną liczbę punktów. Natomiast tak to wygląda i to już rzeczywiście jest taki scenariusz, powiedziałbym, bardzo atrakcyjny, ponieważ jesteśmy na miejscu jedenastym i to jest rzeczywiście już dla nas bajka, bo już gdzieś nie myślimy o tym, żeby awansować do pierwszej piętnastki i walczyć o to, żeby grać w eliminacjach Ligi Mistrzów, żeby dwa polskie kluby grały w eliminacjach Ligi Mistrzów, tylko też miejsce jedenaste, a także dwunaste, jak zresztą widzicie w tej chwili na grafice, oznacza dwa kluby w eliminacjach Champions League, dwa kluby w eliminacjach Ligi Europy i jeden klub w eliminacjach Ligi Konferencji, więc pięć klubów w Europie, z tym też dwa w tych najbardziej prestiżowych rozgrywkach, dwa w Lidze Europy, no i też jeden w Lidze Konferencji. Jeżeli chodzi jednak o matematykę i takie szanse procentowe, jeżeli chodzi o walkę o tę pierwszą piętnastkę, to warto zwrócić uwagę na tę fajną grafikę z Opta Analysis. Tak to wygląda, więc to są nasze prawdopodobne szanse na zajęcie konkretnego miejsca na koniec tego sezonu. Jak w tej chwili widzicie, my jesteśmy na miejscu osiemnastym, tuż za Szkocją czy też Izraelem, natomiast po prawej stronie mamy procentowe szanse na zajęcie odpowiednich miejsc. Najwięcej procent, ponieważ ponad trzydzieści mamy na zajęcie miejsca siedemnastego, a więc przeskoczenie Izraela, który punktuje bardzo słabiutko, który w zasadzie ma zero punktów, jeżeli chodzi o tę fazę ligową. Jedyny reprezentant tego kraju, a więc Maccabi Tel Awiw, nie punktuje w ogóle. Natomiast jeżeli chodzi o to, by zająć na samym końcu miejsce szesnaste na końcu tego sezonu, to jest procent dwadzieścia cztery i tak dalej, i tak dalej. Więc to oczywiście myśląc gdzieś o tej pierwszej piętnastce, do tych szans procentowych jest malutko, natomiast biorąc pod uwagę z drugiej strony, to jak punktuje Jagiellonia czy też Legia Warszawa, no nie jest to takie nierealne, bo przypomnę tylko, że zarówno mistrz Polski, jak i stołeczny klub ma sto procent punktów na koncie, biorąc pod uwagę fazę ligową. I to absolutnie jest w tym wszystkim najbardziej niesamowite. sto procent punktów zebranych, jeżeli chodzi o fazę ligową europejskich rozgrywek, ponieważ jesteśmy absolutnym ewenementem, tak? Dobrze słyszycie, porównując się na przykład, nie wiem, z Anglią, z Włochami, z Hiszpanią, a więc tymi absolutnymi tuzami w Europie, my tutaj wygrywamy. Tak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o statystykę. Jak w tej chwili widzicie, to są cztery gry drużyn z naszego kraju, dwa spotkania Jagiellonii, dwa spotkania Legii w fazie ligowej Ligi Konferencji i cztery mecze wygrane, więc sto procent punktów zebranych przez nasze kluby. Dalej to jest Anglia, Szkocja, Norwegia czy też Rumunia. Możesz sobie ten film zatrzymać i zwrócić uwagę na przykład, gdzie są Włosi, Francuzi czy też Niemcy, chociaż oczywiście trzeba wziąć poprawkę. No i też pamiętać, że oni no, mierzą się między innymi w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy, gdzie tych rywali mają zdecydowanie trudniejszych. No i ta poprzeczka jest wyżej, natomiast no, z drugiej strony liczy się zwycięstwo i punkty. A tutaj rzeczywiście deklasujemy konkurencję. Zrobiłem sobie też taką analizę porównawczą, patrząc na te kraje, które nas najmocniej interesują, a więc nawiązałem do tej grafiki, którą widzieliście jako pierwszą, czyli te kraje, które są przed nami w rankingu UEFA i te kraje, które są za nami. Tak to wygląda, my mamy sto procent zebranych punktów, a więc to jest sześć oczek przez, zdobytych przez Jagiellonię i sześć punktów zdobytych przez Legię Warszawa, no i nasi rywale. Myślę, że największy zawód to jest na pewno Izrael czy też Serbia, ponieważ to jest odpowiednio zero i zero zebranych punktów, natomiast myślę, że możecie sobie ten film zatrzymać i sprawdzić, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te zebrane punkty, więc no rzeczywiście wypadamy tutaj świetnie, w zasadzie rewelacyjnie, no nie możemy lepiej punktować na tym etapie. No i pytanie, jak to będzie wyglądało dalej w perspektywie kolejnych tutaj gier w tej lidze konferencji, czy Jagiellonia także Legia również zachowa tę nieprawdopodobną formę, punktując za każdym razem za trzy, aż do końca tej fazy ligowej. Patrząc na naszą nieprawdopodobną skuteczność punktową, można sobie zadać pytanie, czy warto awansować do Ligi Mistrzów, czy na przykład Ligi Europy, no bo po pierwsze mamy trudniejszych rywali i ta, powiedziałbym, możliwość punktowania jest na niższym poziomie, a więc jest większy, większa szansa, że po prostu nie będziemy punktować. Natomiast z drugiej strony oczywiście, że warto, biorąc pod uwagę przede wszystkim kasę od UEFA, nagrałem w tym temacie wiele materiałów i też pewnie pojawi się coś takiego wraz z podsumowaniem Całej tej fazy ligowej, ale z drugiej strony też warto poprzez punkty bonusowe. To jest coś, o co mnie wiele osób pytało, właśnie gdzieś dopytując, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o punkty bonusowe UEFA na koniec fazy ligowej i to też Wam wszystko przedstawię. Natomiast zanim zachęcam do strony Football Team, to jest taka gra przeglądarkowa, zerknijcie proszę w ten materiał, tutaj jest wszystko dokładnie przedstawione, o co dokładnie chodzi, natomiast korzystając z tego linku, który Wam tutaj proponuję, otrzymacie ode mnie bonus na start.
Football Team kropka P L. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
I teraz bierzemy na warsztat te punkty bonusowe, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o tę historię, ponieważ to będzie niewątpliwie ważne, no więc mając nadzieję gdzieś, że zarówno Jaga, jak i Legia znajdą się w tej pierwszej ósemce, natomiast to jest też taka odpowiedź na pytanie, czy warto awansować do Ligi Mistrzów, ponieważ no jest nieprawdopodobna dysproporcja między tymi klubami, a też punktami bonusowymi właśnie w Champions League, Lidze Europy i Lidze Konferencji. No myślę, że to nie jest nic nowego, biorąc pod uwagę na przykład na historie finansowe, o których często mówię na kanale, natomiast patrząc na punkty bonusowe, to też są duże różnice. Tak to wygląda, to jest taka tabelka, którą przygotowałem, a więc odpowiednio myślę, że łatwo się gdzieś w tym poruszać. Natomiast po lewej stronie miejsce w tabeli, oczywiście końcowe w tej tabeli fazy ligowej, no i tutaj mam punkty bonusowe, więc odpowiednio kraj, który ma klub na danym miejscu, otrzymuje tyle i tyle. Też możecie materiał zatrzymać, nie będę oczywiście wszystkiego czytał, natomiast no tak dla gdzieś spuentowania i pokazania, jakie są różnice, no to ekipa, która zajmuje pierwsze miejsce w fazie ligowej Ligi Mistrzów, otrzymuje tych punktów aż dwanaście, z kolei w Lidze Europy sześć, a w Lidze Konferencji cztery. No dla porównania warto też sobie spojrzeć na, powiedziałbym, środek tej stawki, a więc od miejsc dziewięć dwadzieścia cztery to są oczywiście pozycje, które gwarantują awans do fazy pucharowej, natomiast grę nie w jednej ósmej, a w jednej szesnastej, czyli to są te mecze barażowe i tutaj też mamy gigantyczne różnice. No, dla porównania popatrzmy sobie na Ligę Mistrzów, a więc dziewiąta lokata ma tych punktów dziesięć, w Lidze Europy cztery, a w Lidze Konferencji dwa. Ale to, co mnie najbardziej zdziwiło, mówiąc szczerze, to jest fakt, że te ostatnie miejsca w Lidze Mistrzów, każdy z tych krajów, który ma swojego reprezentanta, otrzymuje po sześć punktów, natomiast zarówno w Lidze Europy, jak i w Lidze Konferencji jest tych punktów zero, czyli jakby podsumowując, ekipy, które znajdą się na samym, na szarym końcu w fazie ligowej Ligi Europy, czyli Ligi Konferencji, no nie dość, że nie grają w pucharach na wiosnę, ponieważ odpadają i kończy się ich pucharowa ścieżka, no to przede wszystkim też nie zgarniają tych punktów ekstra, a wynagradzane są ekipy z Ligi Mistrzów, które też nie grają w fazie pucharowej, natomiast mają po sześć punktów gwarantowanych.
To jest więc odpowiedź, jaka jest kolejna różnica, jeżeli chodzi o grę w Lidze Mistrzów, Lidze Europy czy też Lidze Konferencji, no bo na przykład taki, nie wiem, Dynamo Zagrzeb czy też Crvena Zvezda, które generalnie mają problem z regularnym punktowaniem, no to one mimo wszystko, nawet jeżeli zajmą miejsca, nie wiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, to i tak mogą liczyć na bonus na samym końcu w postaci tych punktów bonusowych. No jakby zupełnie inna historia w Lidze Europy czy też Lidze Konferencji, to też Wam przed chwilą pokazałem, natomiast no tak to gdzieś wygląda. Myślę, że tutaj no cały czas będziemy wracać do tego tematu rankingu UEFA, ponieważ to jest temat fascynujący, a jednocześnie to jest taki dla, dla nas dobry czas, ponieważ rzeczywiście polskie kluby są na fali, cały czas idziemy w górę, jeżeli chodzi o ten ranking, no i myślę, że tylko kibicować zarówno Legii, Jagiellonii, jak i w kolejnym sezonie kolejnych, kolejnym klubom, żeby to awansowały jak w najliczniejszym gronie, no i tutaj, żeby nam gromadziły te punkty rankingowe, ponieważ to nieprawdopodobnie podbija naszą wartość, jeżeli chodzi o ekstraklasę, no ale w zasadzie to są same plusy, ponieważ no, wartość naszej ligi rośnie, ciekawi zawodnicy chcą do naszej ligi przyjeżdżać, no a z drugiej strony też no, nasze kraje, które się godnie prezentują w Europie, no to jest gdzieś kapitalna reklama naszej ligi. No myślę, że to są same plusy i tutaj absolutnie to jest bezdyskusyjny kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Wielkie dzięki za dzisiaj, że oglądaliście ten film do końca. Oczywiście wielka prośba o zostawienie subskrypcji kanale, kciuku w górze pod filmem, no i też podzielcie się swoją opinią, przemyśleniem, jeżeli chodzi o ranking UEFA. Jeszcze raz wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.